Poranne pytania, Radio Olsztyn, Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Posłanka Prawa i Sprawiedliwości z Warmii i Mazur, Iwona Arent jest naszym gościem. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, poseł na Sejm.
Dobrze, dobrze, pani poseł, <laughs> skoro ma być tak, pani poseł.
Bardzo proszę. Nie, posłanka, ja już tu w radiu kiedyś powiedziałam, że kojarzy mi się z pościelą, a ja jestem poseł na Sejm.
Rano wszystko nam się kojarzy jeszcze z pościelą, więc proszę wybaczyć. Pani poseł, pokieruje pani Sejmową Komisję Odpowiedzialności Konstytucyjnej, w której zasiada m.in. Jarosław Kaczyński. Jak pani sobie wyobraża pracę swoją jako szefowa tej komisji wtedy, kiedy pani podwładnym będzie Jarosław Kaczyński?
No nie no, wyobrażam sobie, w poprzedniej kadencji także byłam szefową, przewodniczącą Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej. Kilka spraw zakończyliśmy w poprzedniej kadencji. Dalej prowadzimy sprawę pana Krzysztofa Kwiatkowskiego. W tej komisji nie ma dyskontynuacji spraw, więc teraz następną kadencję zaczynamy, mając tę sprawę, która wisi u nas w komisji, którą będziemy się zajmować. Oczywiście w poprzedniej kadencji pan prezes nie był członkiem mojej komisji, teraz jest. No, zobaczymy, jak nam się będzie współpracował. Myślę, że bardzo dobrze. Pan prezes jest merytoryczny i będziemy merytorycznie pracować w tej komisji.
A w poprzedniej kadencji w tej komisji zajmowała się pani m.in. sprawą prezesa Kaczyńskiego, jak pamiętam.
Tak, zgadza się i komisja w swoim sprawozdaniu oceniła, że nie ma podstaw do tego, żeby stawiać przed Trybunałem Stanu pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Notabene tutaj też muszę zaznaczyć, że opozycja, wtedy totalna opozycja, bo i Platforma Obywatelska, i PSL, i Nowoczesna, tak naprawdę nie na spokojnie do tego podeszli, bo rzeczywiście jak przeanalizowaliśmy wszystkie materiały to i wszystkie dowody, to no nie było podstaw do tego, żeby w ogóle przedstawić taki wniosek.
Czy totalna opozycja już nie istnieje pani zdaniem w Sejmie? Mówił o tym prezes Kaczyński.
To zobaczymy, bo tak naprawdę nowa kadencja rozpoczęła się w zeszłym tygodniu. Jeszcze nie było okazji do tego, żeby pracować nad ustawami merytorycznie. Sprawdzimy. Wyszło oczywiście, przedstawiciele opozycji wyszli i powiedzieli, że będą merytorycznie pracować, że będą chcieli się tutaj spierać, ale spokojnie i pracować nad ustawami merytorycznie, że nie będzie awantur. No już w poprzednim tygodniu, w zeszłym tygodniu już zaczęły się drobne awantury, tak? Więc zobaczymy, czy nad ustawami, kiedy jest potrzebna merytoryczna praca, nawet poprawki wnoszone przez opozycję, które czasami rzeczywiście wnoszą bardzo, bardzo dobre poprawki, to wnoszą dobre zmiany do tych ustaw i my słuchamy opozycji, tylko żeby one były merytoryczne.
No opozycja mówiła, że nawet jak mieli dobre zmiany, to i tak wszystko mówiliście im, że to dlatego, że to wasze, to nic z tego nie będzie.
I to sprawdzimy. Ale to nieprawda. A nieprawda, bo bardzo wiele poprawek w mojej komisji, w której byłam, Komisja Energii i Skarbu Państwa, bo też w takiej komisji zasiadam, w tej kadencji też będę zasiadała w tej komisji. Wiele poprawek zgłoszonych przez Platformę Obywatelską, czy w ogóle szeroką opozycję, były uwzględniane, tak? Ponieważ i zresztą w Senacie też nieraz wracały z Senatu poprawki, które de facto poprawiały ustawę. Więc ja tutaj jestem otwarta na merytoryczną pracę z opozycją. Mam nadzieję, że to nie będzie totalna opozycja, tylko rzeczywiście będziemy się spierać nad ustawami i dobrymi zmianami w tych ustawach.
No, Senat teraz wam będzie dużo poprawek, moim zdaniem, przysyłał wtedy, kiedy Senat został objęty przez opozycję.
Tak, no będą zapewne nam wnosić poprawki. Ja liczę na to, tak jak powiedział pan nowy pan marszałek, pan Grodzki, że to będzie praca merytoryczna, więc mam nadzieję, że te poprawki będą merytoryczne, a nie tylko po to, żeby przedłużać wprowadzanie ustaw. Oczywiście może się zdarzyć, jeżeli opozycja jednak będzie tą totalną opozycją i w Senacie będą poprawki zgłaszane tylko po to liczebnie, żeby nam przedłużyć postępowanie nad uchwaleniem ustawy, no po prostu będą dłużej wtedy ustawy wprowadzane, natomiast Senat w niczym nie przeszkodzi temu, żeby wprowadzać te nasze dobre zmiany i nasz program, tylko tyle, że przedłuży czas wprowadzania.
Czy próbowało Prawo i Sprawiedliwość w jakiś sposób zmienić proporcje i układ sił w Senacie? Bo tak twierdzi opozycja, że próbowaliście przekupywać niektórych senatorów.
Nie, absolutnie. Oczywiście rozmowy zawsze trwają, tak, bo rozmowy trwają nawet wewnątrz naszej koalicji, ponieważ my tutaj też mamy koalicjantów.
No i to dość zacięte w tej chwili.
<laughs> Tak, to są rozmowy koalicyjne i w polityce tak to jest, że wszyscy ze sobą rozmawiamy, tak? Tak, po to idziemy do polityki i po to są partie polityczne. To nawet z teorii wynika, po co idziemy? Po to, żeby zdobyć władzę. Jak zdobędziemy władzę, tak, to jest sukces nasz. Po to jesteśmy w polityce. I żeby zdobyć tą władzę, to te rozmowy muszą trwać. Oczywiście nie było nacisków jakichś takich naprawdę przekupywania strasznego i naciskania na senatorów, wyciągania za ręce, za nogi. Nie. Były to merytoryczne rozmowy z propozycjami wsparcia. Nawet nie przechodzenia czy robienia czegoś sztucznego, tylko wsparcia tych właśnie programów, które Prawo i Sprawiedliwość będzie chciało wprowadzać.
A czy Ministerstwo Sportu nie było trzymane dla kogoś, kto by się jednak zdecydował z wami współpracować?
Oczywiście nie było to na siłę. Nie, Ministerstwo Sportu to jest zupełnie inna sytuacja, bo do tej pory jest jeszcze ministrem sportu pan minister Bańka. Ale wiemy o tym, że od 1 stycznia pan minister Bańka idzie dalej, awansuje w strukturach, tak, w strukturach światowych, więc będzie potrzebna tutaj następna osoba.
Do łady.
Ale to jeszcze pan minister Bańka do końca grudnia jest, więc tutaj nie można było mówić, że od razu musimy wyrzucić pana ministra Bańkę i wziąć kogoś nowego. Pan minister Bańka tak naprawdę do końca grudnia powinien sprawować swój urząd.
Dlatego dzisiaj pan premier Mateusz Morawiecki przejął jako minister sportu ten resort.
No to nie jest pierwszy przypadek, bo pan premier to lubi mieć jeszcze jakieś ministerstwo albo Ministerstwo Finansów sobie zostawi, albo jakieś inne ministerstwo, jak widzimy sportu teraz.
Bo jest bardzo pracowity, bardzo pracowity. Bo jest bardzo pracowity i ma ogromne kompetencje, żeby wykonywać właśnie takie zadania.
Pani poseł, w poprzedniej kadencji Sejmu była pani w delegacji do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Czy w tej kadencji będzie pani starała się o takie no, dość wyróżnioną pozycję i dość eksponowaną pozycję posła, no bo to jest jednak bardzo prestiżowe wyjazdy i prestiżowe kontakty na arenie międzynarodowej, gdzie rozmawia pani nie tylko z posłami z innych krajów, ale też z głowami państw, z premierami, z prezydentami.
Nie, no oczywiście ja swoje akces zgłosiłam u mnie w klubie do tego, żeby dalej kontynuować te działania i być delegatem Polski do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Oczywiście to są dobre kontakty, bardzo ciężka praca, dlatego że <laughs> tam jest oprócz działań na forum właśnie zgromadzenia, to są jeszcze działania tak zwane zakulisowe, tak, rozmowy, przekonywanie kolegów z różnych krajów do pewnych działań, tak jak było z sprawa zwrotu wraku przez Rosję, tak, i taki dezyderat próbowaliśmy rozmawiać, żeby mieć poparcie, żeby w zgromadzeniu było poparcie dla tego apelu, tak, do Rosji. Udało nam się, bo poparły nas kraje, nawet i niektórzy posłowie niemieccy i francuscy, francuscy to nie pamiętam, ale niemieccy poparli nas, Holendrzy nas poparli, ale to, ponieważ tam są różne sprawy i nie jesteśmy w stanie, tak, Ukrainy, nie jesteśmy w stanie,
No była między innymi sprawa Ukrainy, a w efekcie Rada Europy przywróciła Rosję jako pełnoprawnego członka.
no tak, nie jesteśmy w stanie wszystkiego wiedzieć, co się dzieje, więc tutaj działa się w ten sposób, że się chodzi do kolegów parlamentarzystów z innych krajów i się z nimi rozmawia i się zwraca uwagę, że to jest dla nas ważne. Prosimy was, zagłosujcie razem z nami, bądźcie razem z nami. Tak samo Ukraińcy przyszli, delegacja ukraińska do nas przyszła, prosiła nas o wsparcie, wspieraliśmy. Oczywiście no nie dało się przegłosować tego, żeby jednak Rosję zablokować w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy, ale wsparliśmy i stanęliśmy ramię w ramię razem z Ukrainą i innymi krajami, które wsparły Ukrainę.
No afera łapówkarska też ciągnie się za przewodniczącym byłym.
Oj, ciągnęła się, na szczęście zakończyła się tym, że został odwołany, tak, no właściwie to kadencja minęła, mamy już innego prezydenta i przewodniczącego, tak, może powiem, przewodniczącego, przepraszam. I temat przynajmniej w Zgromadzeniu Rady Europy dzisiaj zamknięty.
Ale to powoduje, że musimy patrzeć sobie też wszyscy na ręce. Nie może być tak, że przewodniczący Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy jedzie do jakiegoś kraju, dostaje łapówkę i dzięki temu potem jakieś dezyderaty czy jakiekolwiek ustawy, akcje są robione na rzecz...
No pojechał do Moskwy, to powiedzmy.
No, <laughs> pojechał do Moskwy i wziął łapówkę od Rosjan. No tak powiedzmy.
Pani poseł, czego pani się spodziewa po jutrzejszym ekspoze premiera?
No.
O czym będzie premier mówił? Już się pojawiły takie przecieki z tego wystąpienia premiera, które jest planowane na jutro.
To nie, ja na pewno będzie mówił o programie, który chcemy w tej kadencji wprowadzać w życie. Na pewno odniesie się do tego, co zostało już zrobione, a co jeszcze jest przed nami. Na pewno to będzie w każdym zakresie, zarówno gospodarki, ekonomii, spraw zagranicznych, jak i na pewno spraw społecznych. Wiele programów zapowiadaliśmy w kampanii wyborczej i na pewno pan premier odniesie się właśnie do tych programów, jakie będziemy realizować i kiedy je będziemy chcieli zakończyć.
Bardzo dziękuję pani poseł. To były poranne pytania Radia Olsztyn.
Dziękuję bardzo.
Poseł Iwona Arent, nie posłanka, jak słyszeliśmy, była gościem porannych pytań Radia Olsztyn.
Dziękuję. Poseł Iwona Arent, poseł na Sejm. Dziękuję bardzo. Dziękuję państwu.